Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test najbardziej zelektryfikowanego, też najszybszego, bo mającego ponad 300 koni i zarazem najdroższego obecnie oferowanego Suzuki, czyli modelu Across, który występuje jako hybryda typu plug-in i swoją drogą jest oparty o Toyota RAV4. Startujemy! Oparcie się o model Toyoty wynika z coraz bardziej zaostrzających się norm emisji spalin i chęci Suzuki, aby im sprostać, oferując klientom tu i teraz sprawdzone rozwiązanie hybrydowe. Pod kątem wyglądu różnice ograniczają się do przodu, który został zauważalnie przeprojektowany i moim zdaniem Across ze swoim powiedzmy chytrym wyrazem twarzy wygląda lepiej niż sprawiający wrażenie z kolei niezadowolonego RAV4. Reszta nadwozia zmian się nie doczekała i efekt końcowy jest moim zdaniem udany, bo stylistyka omawianego modelu nie jest zbyt charakterystyczna, więc podmiana znaczków nie wpływa na odbiór całości, a w swojej kanciastości testówka prezentuje się moim zdaniem ładnie dla osób poszukujących SUV-a o bardziej masywnej optycznie bryle. Across występuje tylko w jednej wersji wyposażeniowej, czyli Elegance, i tam 19-calowe felgi aluminiowe dostaje się w standardzie, podobnie jak lakier metalik lub perłowy. W kabinie zmian stylistycznych praktycznie nie ma i na mnie, czyli osobie, która w RAV4 nigdy nie siedziała, Across zrobił pozytywne pierwsze wrażenie, bo mamy tutaj może mało wyszukane, ale fajne, takie dosyć neutralne linie, które nie są przesadnie nudne, no i projekt wnętrza testówki pasuje moim zdaniem do tego, jak prezentuje się jej nadwozie. Ciekawy i zarazem praktyczny detal stylistyczny udało się jednak tutaj projektantom przemycić w postaci półeczki wykończonej gumą na desce rozdzielczej. Suzuki Across bazuje na RAV4, ale co ciekawe na jego wersji, która na polskim rynku zadebiutowała później niż testówka, czyli na hybrydzie plug-in o słusznej mocy 306 koni mechanicznych i za generowanie części z tej wartości odpowiada jednostka benzynowa 2,5 litra, a do tego dochodzą jeszcze dwa silniki elektryczne i akumulatory o pojemności 18,1 kWh. Suzuki zatem najpewniej uznało, że taka kombinacja w sporych rozmiarów SUV-ie i tak będzie swoje kosztować, dlatego nie ma co bawić się w jakieś biedniejsze wersje, a zaproponować tylko jedno Elegance ze wszystkimi dodatkami na pokładzie. Osoby lubiące bardziej zaawansowaną konfigurację nie będą z tego zadowolone, ale biorąc pod uwagę, że testówka kosztuje 261 800 zł, to tworzenie jakichś trochę niższych półek wyposażeniowych faktycznie nie ma tutaj moim zdaniem większego sensu, bo jeśli ktoś to auto będzie chciał kupić, to obecność na przykład o 10 tysięcy złotych tańszej wersji raczej nie zrobi dla takiej osoby różnicy, a tak wyjściowo dostaje się dobry poziom wyposażenia, ale też nie taki, o którym można powiedzieć, że jest kompletny bez żadnych braków, bo na pokładzie nie znajdziemy bardziej zaawansowanych rozwiązań technologicznych, na przykład pokroju wyświetlacza przeziernego czy kamer 360 stopni. Nie ma tu również nawigacji, w co aż na początku nie mogłem uwierzyć i moim zdaniem jest to zawstydzający brak w aucie za taką kasę, którego obecność Android Auto czy Apple CarPlay nie usprawiedliwia.
W testowanym Suzuki jest za to wspominany układ hybrydowy o mocy 306 koni, w którym silnik benzynowy dostarcza 185 koni i napędza przednie koła. Ta sama oś napędzana jest przez silnik elektryczny, który generuje 182 konie mechaniczne, a kolejny silnik elektryczny ma moc 54 koni i on odpowiada za napęd kół tylnych w ramach rozwiązania nazwanego i4. Dodatkowo dostaje się w Acrossie bezstopniową skrzynię automatyczną ECVT, a całość tak przyspiesza od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Przyspieszenie jest zatem w tym aucie naprawdę ostre i chociaż nie towarzyszy mu jakaś sportowa otoczka, to taki zapas mocy daje ogromną pewność podczas wykonywania manewrów bez względu na prędkość i też najzwyczajniej w świecie dostarcza dużo frajdy. Dzięki takiej dynamice mniej zwracała też moją uwagę obecność bezstopniowej skrzyni, która trzyma co prawda podczas przyspieszania monotonne obroty i komputer nie bawi się w jakąś symulację fizycznych biegów, ale praktycznie każde zwiększanie prędkości, np. wyjeżdżając z terenu zabudowanego, mogłem skończyć tak szybko, że silnik nie miał czasu po prostu za bardzo wybrzmieć. Dodatkowo ostrzej przyspieszając nie musiałem wciskać mocno gazu, więc zadowalającą dynamikę osiągałem na stosunkowo niewielkich obrotach. Jeśli doda się do tego kulturalny i nienachalny dźwięk silnika benzynowego, to skrzynia w Acrossie w żaden sposób mi nie przeszkadzała. Automat jak na bezstopniowca przystało pracował za to idealnie płynnie i też reagował szybko, co w połączeniu z natychmiastowym przyspieszeniem zapewnianym przez silniki elektryczne jeszcze poprawiało wrażenia z jazdy. Reakcja taka była obecna bez względu na poziom naładowania akumulatorów, ponieważ komputer zawsze trzymał w nich około 20% energii, zatem silniki elektryczne cały czas miały z czego ją czerpać, aby wspomagać spalinowca podczas przyspieszania. Gdy baterie były bardziej naładowane, to przy kilkunastu stopniach na plusie benzyna pod maską praktycznie ciągle mogła być wygaszona, bo duża moc elektryków pozwalała na dynamiczną jazdę nawet gdzieś na drogach szybkiego ruchu. Podróżując w takich warunkach zasięg elektryczny Acrossa się zmniejszał, ale w mieście przejechać tylko na prądzie mogłem około 70-80 km, co jest naprawdę świetnym wynikiem. Gdybym nie chciał tak podróżować, mógłbym odpalić tryb hybrydowy, na którym samochód naprawdę zachowywał się jak właśnie zwykła hybryda, bo nawet mając energię w akumulatorach, silnik spalinowy włączał się wtedy dosyć często i wcześnie. Jest to niestandardowe jak na hybrydę plug-in, ponieważ zazwyczaj w autach tego typu tryb elektryczny jest forsowany, dopóki samochód ma choć trochę energii, a tutaj użytkownik ma większy wybór, co jest dla mnie ok. Po wyczerpaniu baterii tryb hybrydowy stawał się tym domyślnym. Nietypowo działa też w Acrossie pedał hamulca i on akurat nie przypadł mi do gustu, ponieważ granica pomiędzy delikatnym i ostrym hamowaniem jadąc niskimi prędkościami jest w testowanym Suzuki zbyt cienka, przez co wciskając pedał najpierw niewiele się działo, a w pewnym momencie auto nagle zbyt gwałtownie się zatrzymywało. Odczuwalne jest to głównie w korkach czy na parkingach, bo na trasie mało zwracałem na to uwagę, niemniej jednak na początku musiałem się pilnować i chociaż później trochę się do tego przyzwyczaiłem, to nie powiem, abym polubił taki styl hamowania. A jeśli chodzi o spalanie w różnych warunkach, to w mieście, jadąc pustymi bateriami, uzyskiwałem około 5 litrów na setkę. Na zwykłych drogach poza terenem zabudowanym były to również okolice 5 litrów. Na ekspresówkach przy 120 km na godzinę zużycie paliwa rosło do około 7 litrów, a autostradowe 140 km na godzinę przekładało się na spalanie oscylujące wokół 8,5 litra. Miejsce na wtyczkę w testowanym Suzuki znajduje się z tyłu od strony pasażera, a ładowanie samochodu odbywa się wyłącznie poprzez kabel typu drugiego prądem zmiennym, co część osób może rozczarować, bo przy dużych akumulatorach możliwość ładowania też prądem stałym w hybrydach plug-in nie jest przecież czymś niespotykanym na rynku. W testowanym Suzuki maksymalna moc, którą wyciągałem korzystając z miejskiej infrastruktury, to 4 kW i w takich warunkach ładowanie do pełna trwa około 4,5 godziny. Across zatem jest typową hybrydą do podłączania do gniazdka głównie w domu na noc i w takich warunkach tempo ładowania nie będzie miało dla użytkownika większego znaczenia. Na zegarach śledzić można też inne rzeczy, są one częściowo fizyczne i częściowo elektroniczne. Punkt łączenia tych obu sekcji jest albo mniej widoczny, albo bardziej, w zależności od tego, jak na ten zestaw wskaźników pada światło. Jeśli chodzi o warstwę informacyjną, to jest ona ok, ponieważ mamy możliwość monitorowania podstawowych parametrów dotyczących jazdy. Są wskazania z systemu audio, można też sobie zobaczyć, jak działają aktualnie napędy. Mamy tutaj również ustawienia głównie związane z systemami bezpieczeństwa, więc jak się rozszyfruje te różne skróty, to można sobie w łatwy sposób tutaj wszystko dostroić. Mamy także ustawienia związane z ładowaniem pojazdu i te akurat moim zdaniem mogłyby zostać przeniesione do centralnego wyświetlacza tego systemu inforozrywki, ponieważ byłoby to po prostu wygodniejsze, miałoby dla siebie więcej miejsca. Niemniej jednak i tak jak sądzę, nikomu obsługa komputera na zegarach nie powinna sprawiać problemów, ponieważ oddelegowany został do tego wygodny krzyżak, jest też przycisk wstecz, bardzo łatwo się z tego korzysta. Z lewej strony mamy także zmianę głośności oraz odbiór połączeń, z prawej strony znajdują się przyciski do sterowania tempomatem, a także zmianę piosenek czy źródła dźwięku. Bardzo przystępnie jest to wszystko zaprojektowane. Nie jestem tylko fanem tego, że zarówno przełącznik głośności, jak i zmiana piosenek nie mają takiego wyczuwalnego kliknięcia, gdy się je wciśnie do końca, przez co podczas jazdy ciężko jest czasami się połapać, czy na przykład wcisnęliśmy ten przycisk tak mocno jak trzeba, czy jeszcze nie. Jeszcze w ramach ciekawostki związanej z działaniem komputera pokładowego powiem, że średnie spalanie można wyświetlać na nim jedynie gdy mamy odpalony tryb hybrydowy. Gdy się włączy tryb elektryczny, teraz tego nie mogę zrobić, ponieważ jest on niedostępny ze względu na wyczerpanie baterii, to tutaj pojawia się średnie jedynie zużycie energii i przełączając góra-dół nic z tym nie można zrobić. Przyznam, że na początku chwilę się nagłówkowałem, co zrobić, żeby jednak to średnie spalanie na zegarach się pojawiło. System inforozrywki w Acrossie ma przekątną 9 cali i wyświetlacz o niestety kiepskiej jakości jak na auto w tej cenie, ponieważ są tutaj sprane kolory, też niska rozdzielczość. Wokół ekranu mamy jednak fizyczne przyciski pokrętła, poza tym, że jeden służy do nieistniejącej funkcji, to jest słabe, to ich obecność oceniam na plus, ponieważ ułatwiają przełączanie się po najważniejszych modułach. Wszystkie te moduły mają odpowiednio duże elementy interfejsu, też szybko się ładują, mamy ustawienia podane w sposób moim zdaniem przystępny.
Można sobie również w jednym z ustawień w tym menu dostroić aranżację ekranu domowego, ale za bardzo nie ma co tutaj umieszczać. Jest również moduł elektryczny, który jest najbardziej, powiedzmy, interesujący. Można sobie historycznie sprawdzać, jak wyglądała sytuacja z naszą jazdą. Można też śledzić przepływ energii, więc ogólnie ten system poza nawigacyjną wpadką daje radę, ale jakby nie patrzeć, jest zbyt biedny i zbyt przestarzały jak na rozwiązanie, którego można oczekiwać w aucie za ćwierć miliona. Pod ekranem znajduje się panel klimatyzacji w pełni fizyczny. Mamy jeszcze niżej przyciski oraz pokrętło do sterowania pracą napędu. Wszystko jest bardzo tutaj przystępne, więc dla fanów klasyki będzie jak znalazł, chociaż niektóre elementy sprawiają tutaj dosyć siermiężne wrażenie. Lusterka boczne w Acrossie są duże, odpowiednich rozmiarów jest również frontowa szyba, podszybie jest tutaj dosyć krótkie, maska dobrze widoczna z perspektywy kierowcy, poziomo poprowadzona, później pionowo zakończona, więc oczywiście trzeba brać poprawkę na rozmiary całego samochodu, ale ogólnie testowane Suzuki jest przyjazne podczas wjeżdżania gdzieś przodem. Widoczność na boki jest dobra, z tyłu po przekątnej mamy słupek o umiarkowanej masywności, tylna szyba co prawda trochę opada, ale jest sporych rozmiarów, jak na suwa nie jest zbyt wysoko poprowadzona. Za nią znajduje się idealnie praktycznie pionowo ścięta klapa bagażnika. Kamera cofania w testówce ma przyzwoitą jakość, chociaż tutaj znowu, biorąc pod uwagę cenę tego auta, to ocena tego elementu leci w dół. Mamy tutaj dwa widoki, jeden jest bardziej panoramiczny, drugi trochę mniej i ten moim zdaniem jest optymalny do tego auta, ponieważ bardzo rozsądnie kontrolowana jest w nim perspektywa. Na pokładzie mamy też czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Rozmiary Acrossa to 463 cm długości i 185 cm szerokości i oczywiście czuje się je podczas manewrowania gdzieś na ciaśniejszych przestrzeniach, ale biorąc pod uwagę kształty nadwozia nie jest aż tak źle i mnie testówką po mieście podróżowało się ok i na takie wrażenia wpływała też lekko pracująca wtedy kierownica, przy czym w reakcjach auta czułem taką ociężałość dużego suwa. Przy wyższych prędkościach odpowiedzi samochodu na ruchy kierownicą też nie były zbyt gwałtowne i to wygładzenie intensywne było głównie jadąc na wprost, dzięki czemu testowane Suzuki prowadziło się przewidywalnie i ma się w nim takie poczucie, że neutralny układ kierowniczy został stworzony do płynnej jazdy bez szaleństw i w takich zastosowaniach sprawdza się bardzo dobrze. To samo powiedzieć mogę o zawieszeniu, które zdecydowanie ukierunkowane zostało na komfort i w miękki, trochę bujający się sposób reagowało na nierówności. Ponieważ zachowywało się na nich też całkiem cicho, to ogólne wrażenie izolacji kabiny od otoczenia jest w Acrossie dobre. Jako wygodny SUV na długie podróże, to auto sprawdza się moim zdaniem świetnie i nawet po kilkugodzinnej jeździe na nic pod kątem komfortu nie mogłem narzekać. Takie zestrojenie amortyzatorów przekładało się też na pojawiające się przechyły nadwozia, które jednak jadąc rozsądnie nie przeszkadzały, a Across w żaden sposób nie zachęcał mnie do ostrej jazdy. W komfortowy charakter wpasowuje się też dobre wyciszenie, bo hałas, choć nie jest jakoś wyróżniająco się kontrolowany, to nie przeszkadzał mi również na drogach szybkiego ruchu.
Dekoracyjne oświetlenie we wnętrzu Acrossa ma też praktyczny wydźwięk, ponieważ podświetlone są uchwyty na kubki, przestrzeń za dźwignią zmiany biegów oraz półki na desce rozdzielczej. Podświetlenia doczekały się również przestrzeni na nogi. Wszystkie te elementy mają kolor jasno-niebieski. Znaleźć go można również na instrumentach pokładowych i moim zdaniem jest to tutaj fajny wybór, ponieważ po pierwsze pasuje do charakteru samochodu proekologicznego, hybrydowego. Też niebieska barwa jest rzadko spotykana dosyć, więc tworzy tutaj niestandardowy i przyjemny nastrój. No i biorąc pod uwagę to, że ten niebieski kolor nie jest zbyt ciemny, to do czytelności i praktyczności tego rozwiązania nie mam zastrzeżeń. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to tylko sterownik lusterek na drzwiach nie doczekał się swojego źródła światła. Z przodu w Acrossie obecne są światła główne wykonane w pełni w technologii LED, tak samo jak paski do jazdy dziennej. Do tego towarzystwa nie pasują żarówkowe kierunkowskazy. W kierunkach w bocznych lusterkach diody się za to znalazły. Z tyłu LEDy obecne są w światłach pozycyjnych, w kierunkowskazach znowu nie i ogólnie testowany Suzuki w ciemnościach wygląda ok, ale jeśli weźmie się pod uwagę dzisiejsze standardy na jego półce cenowej, to projekt świateł wrażenia nie robi i powinien być według mnie nowocześniejszy. Światła Acrossa zapewniają dobrą moc świecenia, jak również jego precyzję, więc pod tym kątem nie można się do nich przyczepić. Nie oferują one jednak żadnych bardziej zaawansowanych funkcji adaptacyjnych i to z kolei w takim aucie można postrzegać już jako minus. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego jest jak na mój gust zbyt wysoki, ale biorąc pod uwagę, że ma obłe kształty, nie jest zbyt gruby, jest też bardzo lekki, aż zaskakująco lekki jak na swoje gabaryty, to nie przeszkadza w kieszeni. Wykonany został częściowo rozsądnie, ponieważ mamy tutaj czarny, chropowaty plastik, częściowo już mniej tego rozsądku jest, ponieważ na froncie mamy łapiącą zarysowania niebieską szybkę, a z tyłu mamy połyskujące przyciski, które również łapią zarysowania. W górnych częściach deski rozdzielczej mamy w testówce miękkie tworzywa, dobrze wyglądające, ok, wypadają też skórzane wstawki ze szwami, które obecne są również na drzwiach i ciągną się one aż na podłokietnik, który tutaj jest miękki, ale niestety tutaj mamy już twardą skorupę w niższych częściach kokpitu. Mamy również twarde materiały, które wypadają przyzwoicie, są w takich miejscach, że nie zwracają na siebie zbytnio uwagi. Przez brak fortepianowej czerni bardzo łatwo można tunel środkowy, konsolę centralną trzymać w dobrej kondycji. Wszelkie detale działają odpowiednio w postaci przycisków, pokręteł. Bardzo podoba mi się to, że mamy tutaj gumowane wykończenie tych pierścieni, zarówno na klimatyzacji, jak również wokół ekranu, więc to przyjemne jest w dotyku. Jeśli chodzi o spasowanie, to co najwyżej jakieś pojedyncze trzaski podczas takiego mocnego naciskania tutaj się pojawiają. Podczas jazdy nic złego nie było, więc ogólnie jakość wykonania w testowanym Suzuki wypada dobrze, ale też nie powiem, abym czuł tutaj jakieś doświadczenia estetyczne porównywalne z segmentem premium.
Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki ogromny zapas wolnej przestrzeni. Nad głową też jest dobrze, ponieważ nawet mocno się prostując od podsufitki dzieli mnie jeszcze taki bardzo bezpieczny margines. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w umiarkowanym stopniu wystający i co ciekawe jest wykończony nie tak jak zazwyczaj ma to miejsce jakąś tkaniną, ale plastikiem. Tylna kanapa prezentuje się tak, obecny jest w niej rozkładany podłokietnik. Elektryczna tylna klapa w Acrossie pracuje w dosyć wyluzowany sposób, kryje ona bagażnik mający 490 litrów pojemności, niezbyt wysoki próg załadunkowy, bardzo duży otwór, a także regularne kształty, chociaż tam w okolicach łączenia z drugim rzędem siedzeń trochę nadkola wcinają się w przestrzeń ładunkową. Jeśli chodzi o praktyczne dodatki, to w testówce nie ma żadnych haczyków na jakieś torby czy kieszeni w nadkolach. Z praktycznych dodatków mamy tutaj jedynie gniazdo 220 V oraz do zapalniczki. Pod podłogą w testowanym egzemplarzu znalazło się dojazdowe koło zapasowe. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń uzyskać można maksymalne zdolności ładunkowe wynoszące 1168 litrów i płaską podłogę, ponieważ jedynie oparcia leciutko się unoszą, ale nie ma tutaj wyraźnego uskoku. Podsumowując, Across to bardzo przyjemny i relaksujący samochód do jazdy w ujęciu całościowym i też udana hybryda plug-in, bo dostajemy tutaj rewelacyjne osiągi, duży zasięg elektryczny i też fajne, dopracowane działanie całego układu. Problemem tego modelu jest jednak jego cena, bo zdaję sobie sprawę, że jest ona windowana przez rozbudowaną instalację elektryczną, ale płacąc ponad ćwierć miliona złotych klienta wcale nie musi to obchodzić i może mieć on duże wymagania pod każdym względem, a w testowanym Suzuki przez ogólny sposób wykonania czy poziom wyposażenia nie czułem się jak w aucie na tej półce cenowej. Zatem Across jest moim zdaniem modelem głównie dla osób, które na pierwszym miejscu podczas myślenia o nowym aucie stawiają układ hybrydowy, bo tutaj dostaną go na najwyższym poziomie. Dodatkowym atutem może być to, że chociaż jest to już model sprawdzony, to przez inny przód nie jest aż tak pospolity na ulicach jak Toyota RAV4. Jednak przy innych priorytetach zakupowych cenowe starcie z konkurencją, chociażby tą niekoniecznie hybrydową z segmentu premium, jest dla testowanego modelu brutalne. I to wszystko, co przygotowałem o Acrossie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!